Dyski ścierne 3M XTract 710W. Firma 3M wyeliminowała w nich kompromis pomiędzy odsysaniem pyłu a wydajnością dysków. Łącząc w nich unikatową technologię precyzyjnie kształtowanego ziarna z podkładem z siatki, dysk ścierny 710W osiąga dominującą w branży jakość szlifowania, umożliwiając jednocześnie praktycznie bezpyłowy szlif. Ceramiczne, precyzyjnie kształtowane ziarno nieustannie pęka, tworząc nowe, ostre krawędzie tnące, zapewniając dwukrotnie dłuższą żywotność oraz szybkość cięcia w porównaniu z dyskami konkurentów. Dyski nadają się do płaskich, wysoko pylących powierzchni, głównie drewna, szpachli, tworzyw sztucznych, a także powierzchni twardych, żywic, konglomeratów, starych powłok lakierniczych oraz miękkich metali, takich jak aluminium, mosiądz czy miedź. Świetnie sprawdzą się od produkcji metali i obróbki drewna po operacje w przemyśle lotniczym, kolejowym, morskim oraz motoryzacyjnym. Czystsze środowisko pracy to bezpieczniejsze środowisko pracy. Dysk ścierny 710W odciąga ponad 95% pyłów powstających podczas szlifowania, zmniejszając tym samym narażenie na cząstki unoszące się w powietrzu i tworząc zdrowsze, praktycznie wolne od pyłów środowisko pracy. Ponadto precyzyjnie kształtowane ziarna zastosowane w dyskach tną przy mniejszym poziomie nacisku wymaganym przez operatora, co zapewnia wygodniejsze szlifowanie. Jak dodamy do tego szlifierki mimośrodowe oraz przenośne urządzenia do odsysania pyłu, mamy wszystko, czego potrzeba, aby zwiększyć produktywność i jakość Twojej pracy. To były dyski ścierne 3M XTract 710W.